Tato świnko, koniec tego! G P S mi pokazuje, że jesteśmy jeszcze dalej od jeziora niż byliśmy wcześniej. No to go wyłącz, kochanie. W tym lesie jest tylko jedno miejsce, gdzie jest tyle wody i to jest właśnie jezioro, do którego idziemy. Jasne, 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 tylko jedno miejsce. Wczoraj przecież padało, zapomniałeś? Tak, wiem, że padało i cała woda wpłynęła właśnie do jeziora. Wystarczy tylko się rozejrzeć po okolicy. Tato świnko, dosyć! Już zaczynam wierzyć w wersję dzieci, że to jest niby jakiś backrooms. Jakie niby znowu backrooms? To zwykły las. To czemu niby nie ma drzew? A skąd mam wiedzieć? Pewnie tutaj po prostu nie rosną. Słońca też jakoś nie widzę. No bo drzewa zasłaniają.
O nie, tylko nie to.
Jak przecież nie ma tutaj drzew? Y, no, tego akurat nie wiem, kochanie. I właśnie dlatego ostatni raz teraz prowadziłeś! Y, y, kochanie... O co chodzi, to świnko? Znowu menel, ale teraz jakiś inny jest. No kurczę, znowu! Ja tu byłem pierwszy, sio! O nie, nigdy nie idziemy, musimy znaleźć...
Ja ci dam wara od moich grzybów!
A, a, a!
Dosyć tego man, ja to byłem pierwszy!
Ech, no dobra, dobra, kłamałem, mam drobne. Proszę. Co? Sąsiad, co to odpierdalasz? Yy, yy... Świnko, jest jezioro? Zostaw suba, bo do Wielkanocy planuję dobić sześć tysięcy.